Dzisiaj w piwnicy artystycznej w pierwszym liceum ogólnokształcącym w Mysłowicach spotkały się trzy pokolenia. Nasi uczniowie, seniorzy i nauczyciele. Połączyliśmy siły, żeby spróbować swoich sił w budowaniu pufy. Czyli uczyliśmy się tapicerowania, wykrajania.
Bardzo mi się podobało, naprawdę profesjonalnie poprowadzone, miałam fajny skład.
Sama tworzyłam jedną z puf, tworzyłam z seniorem. Wspólna praca, wspólne zaangażowanie. Widziałam uśmiech na twarzy tego człowieka, sama się bardzo zaangażowałam. Powstała, jest zielona, jest moim zdaniem przepiękna.
Zaprosiliśmy gości seniorów z domu dziennego pobytu Senior Plus, działającym przy MOPS-ie w Mysłowicach. Jesteśmy już z nimi bardzo zaprzyjaźnieni. Oni nas znają i lubią odwiedzać nas w naszych murach.
To było moje drugie spotkanie z takimi warsztatami realizowanymi w szkole, gdzie współpracowali ze sobą nauczyciele, uczniowie i dzisiaj jeszcze też seniorzy. I przyznaję, że jest ten projekt bardzo fajny. Miło oglądać, jak osoby młode pokolenie współpracuje ze starszym pokoleniem przy wyborze tkanin, przy wymiarowaniu i jakby przy całej pracy.
Powstało 10 przepięknych puf, bardzo kolorowych, bardzo barwnych. Te pufy będą ozdabiały nasze korytarze szkolne.